By każdy dzień tak piękny był jak twoje sny, choć jesteś tak codziennie odmienna.
Hej, słuchajcie, przychodzę ze skończonymi produktami. Tak jak widzicie, są aż trzy butle Lenora niebieskiego, bo kupiłam jedną z tych butli i zapach, który się spodobał moim gagatkom, to jest drugi zapach zaraz po niebieskim Cocolino. Bardzo zbliżony, ale nie do końca. Cocolino jednak jest ładniejszym zapachem, ale ten też nie jest taki, wiecie, zły, mdły i ładny, taki delikatno-kwiatowy. Bardzo się długo utrzymuje w praniu i jak pranie wyschnie. Już jak zakładacie na siebie jeszcze, już takie, wiecie, wysuszone z garderoby albo z szafy, jeszcze delikatnie pachnie, ale już jak tam wyjdziecie na dwór, to jakoś tak szybko się ten zapach upłynnia, ale w garderobie na sucho jest ok. I żel higieny intymnej z bawełny. Powiem tak, znowu kwas mlekowy. Ja już właśnie chciałam sprawdzić eksperyment, zrobić eksperyment, sprawdzić, czy faktycznie mam rację, ale jednak mam, bo już przy dwóch produktach, które zawierały kwas mlekowy, czyli te takie mm, anty, do higieny intymnej mm, żele, właśnie one nie bardzo ładnie pachną. To znaczy jeszcze jak się je, wiecie, wypompkuje na dłoń, no to jeszcze, jeszcze, ale już czujecie, że to nie jest ten zapach. No i pod wpływem, wiecie, no jak się za przeproszeniem podmywacie, no to ten zapach też nie jest taki koniecznie. No i tu z tym niekoniecznym też zapachem, także no jednak ten kwas mlekowy, no, no na, na ciało niekoniecznie. Także ja, ja tak na dwa razy. Już teraz zapamiętam, żeby jak będzie A A, no to żeby nie kupować z kwasem mlekowym, bo zapach się wtedy, no ten zapach jednak nie jest taki do końca odświeżający, bym powiedziała. Ale Lenor jest ok z braku laku. On jest około dwunastu złotych za takie litr trzydzieści sześć, więc przypuszczam, że on tak jest, taka cena standardowa, ale my go, ja go kupiłam w promocji, on był osiem, dziewięć złotych, także warto było kupić. Także dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia. Pa, pa.